Gościem programu I z Gwiazdami jest Paweł Deląg. Paweł, bardzo nam miło, że zaszczyciłeś nas swoją obecnością. Biorąc pod uwagę twoje projekty zawodowe, masz czas prywatnie oglądać seriale Netflixa, filmy?
Ja oglądam raczej, wiesz, jakby to nawet z przyjemności, ale też z pewnego takiego obowiązku i chętnie jeżdżę też na różne festiwale, żeby wiedzieć, co w trawie piszczy, jak koledzy myślą, jak szukają nowych sposobów, nie wiem, wyrazu, jakie historie opowiadają. Więc to jest super i staram się na bieżąco oglądać produkcję. Telewizji nie oglądam, częściej sięgam, że tak powiem, po streamerów.
Okej. Mhm.
Wydaje mi się, że jednak ta telewizja proponuje takiej, powiedzmy sobie, jasno przewidywalny piece of art, tak, piece of art. Te seriale są w pewien sposób schematyczne, czy te filmy przewidywalne.
Przewidywalne w sensie scenariusza, tak.
Tak, że w TVN nie wiesz, co zobaczysz, a wiesz, co zobaczysz w TVP, a wiesz, co zobaczysz mniej więcej w Polsacie, więc mi brakuje takiej. Ale to można długo na ten temat rozmawiać. Co jest też jakby jeszcze istotne i mi się wydaje, że fajne, że przy produkcji Gry rodzinne czuło się jakby obecność prowadzącego producenta ze strony Axonu, Boże, ze strony Netflixa, w tym przypadku była to Anna Nagler.
Mhm.
No i Ania też gdzieś tam z tyłu
Czuwała w sensie.
czuwała, ale też wysyłała taki pozytywny sygnał, że dla nich to jest jakby istotne i ważne. Ania Banderbach też cudowna ze strony Axonu, liniowy producent. I tak czuliśmy, że wszyscy chcemy, żeby było prawdziwie.
Interesująco dla widza. A dostrzegasz na przestrzeni tych 20 lat różnicę pomiędzy pracą na planie filmów zagranicznych, a w Polsce? Czy pod kątem jakościowym, czy nawet castingów?
Ja myślę, że od castingach to jest osobna historia. Myślę, że jest ogromna zmiana w tej chwili w ogóle na rynku w Polsce, bo naprawdę zaczęliśmy dostarczać seriale, przede wszystkim seriale, ale również filmy, to jest trochę jeszcze inna historia, które mają jakość, tak? I one taką mają jakość uniwersalną i też międzynarodową. Coraz częściej właśnie słyszymy, że dzięki Netflixowi, a za chwilę to będzie i Amazon, i Viaplay już jest, i Disney, że faktycznie te produkty nasze lokalne, grane i realizowane przez polskich reżyserów, polskich producentów, polskich aktorów trafiają do dystrybucji międzynarodowej. Dla nas to jest świetne odbicie jakby, tak? To znaczy. I myślę, że to
W sensie, że takie pobudzenie i takie właśnie wiatr w skrzydła, tak, że jakby możesz...
tak, i też tracimy poczucie kompleksu, że mamy język polski, który taki jest niekomunikatywny, taki jest trudny i nagle się okazuje, że możemy być rozpoznawalni, na całym świecie.
No właśnie.
Ja teraz dostaję po tych grach rodzinnych SMS-y i wiadomości z Urugwaju, z Kolumbii, tam ze Stanów Zjednoczonych i to jest mega jak gdyby fajne, czyli nie wyjeżdżając z domu, ten świat jakby przyszedł do mnie. A z drugiej strony filmy, i teraz byłem na tym festiwalu filmów, widziałem niedużo, ale już te filmy bardzo wyglądały obiecująco. Widać też stanowczo, że ten poziom tego polskiego filmu idzie w górę.
Wzrasta.
Tak, on jest coraz bardziej świadomy, on staje się coraz bardziej takim filmem, który nie boi się eksperymentować, coś o człowieku istotnego powiedzieć, szczególnie w tym roku. A z drugiej strony trochę mnie przeraża stara skorupa jeszcze tych funkcjonariuszy państwowych, którzy odpowiadają za jakość polskiego filmu.
Mhm.
I wydaje mi się, że streamerzy trochę tak rozbijają ten system, że już nie ma dominującej roli, nie wiem, telewizji polskiej, czy nie wiem, tam TVN-u, czy Polsatu, czy Instytutu Sztuki Filmowej i może WFD, i że jeżeli tam gdzieś może komuś się nie do końca spodobałeś albo podpadłeś, to już nie masz szansy, że tak powiem, to jesteś skreślony.
Mhm. Tylko ważna jest jakość, w sensie, żeby tworzyć... Bo jesteś skreślony.
Ale tak, ale takie...
Bo gdzieś na kogoś spojrzałeś.
Więc ten rynek, który był niedawno dosyć wąski, funkcjonował między trzema, czterema mocnymi nazwiskami, które decydowały o tym, czy jakiś film powstał albo jakiś serial powstał, bądź też nie.
<laughs> Hermetyczny, zamknięty.
Nagle właśnie przez
Otworzyły się horyzonty.
streamerów oni znacznie więcej, jest więcej śmiałości, odwagi, żeby pracować z nowymi producentami, żeby pojawiali się nowi aktorzy, a nie tylko cały czas te same nazwiska.
Shortlista nazwisk, tak.
Shortlista i krzyżowa i ustawienie tych samych nazwisk, tylko trochę w innej konfiguracji.
Tak.
I myślę, że to daje w ogóle fajną, dopuszcza więcej powietrza, daje fajny dynamizm. Myślę, że to jest ogromna szansa dla młodych, przede wszystkim aktorów, bo bardzo dużo się jednak
Żeby wiedzieli, że mają szansę, tak? Że...
raz, że mają szansę, a poza tym bardzo dużo się jednak robi dla młodego widza w średnim wieku widza produkcji, więc myślę, że młodzi mają teraz znacznie więcej tak naprawdę szans na dobry debiut i na fajne zafunkcjonowanie w zawodzie.
Zgadzam się z tobą.
I jeszcze jedna rzecz, przepraszam, że tak powiem. I też podobają mi się te standardy, które są proponowane przez streamerów.
Śmiało.
Mówię o jakości pracy, pewnym takim szacunku do artystów i widzę, że on jest.
Szacunek na planie.
Jest szacunek na planie, jest zadbanie w prostych rzeczach. Czy to jest kwestia tego krzesła, o które nie trzeba prosić, czy to jest na przykład na urodziny nawet dosłanie prezentu, pamiętamy o tobie, cieszymy się, tak, dobrze się z tobą pracuje, jesteś dla nas ważny.
No tak. Kartki z życzeniami, tak. Tak.
To są rzeczy, które tworzą taką niewidzialny język pewnego obyczaju, pewnej kultury, który moim zdaniem akurat w tym zawodzie dobrych obyczajów bardzo się przydaje.
Dobrych obyczajów.
A nie podobają mi się sytuacje, kiedy aktorzy są wykorzystywani, czy statyści, czy zespół techniczny i pracują po 12 godzin na przykład i nie wiem, otrzymują fatalnej jakości na przykład, nie wiem, jedzenie,
Mhm. Prawda, tak. Albo sami muszą się prosić o takie podstawowe elementy, tak.
które truje, albo sami muszą prosić, tak, dokładnie, że nie ma, nie wiem, bo jak sobie wyobrazimy, że grasz na przykład główną rolę, jesteś przez 12 godzin w pracy, a do tego jeszcze dolicz przyjazd i wyjazd, robi się 13, 13,5 do 14, no to dla organizmu to jest, a
Mhm. Wycieńczające.
ty musisz być jednak przed tą kamerą dyspozycyjny i gotowy, czyli więc wydaje mi się, że mega
Czyli nawet tak prosta rzecz, zamówienie taksówki czy zapewnienie jakby...
garderoba, a nie jakiś ciasny autobus, w którym wszyscy stoją sobie na głowie i nie ma się jak przebrać i czy jakaś pani się obok mnie przebiera, czy też nie.
I właściwie zastanawia się, czy możesz, czy nie możesz, czy musisz tu...
No to są takie sytuacje. Więc wydaje mi się, że on bardzo nam jakby pomaga, tak?
Stworzenie komfortu pracy.
To znaczy przy długich projektach po 80-90 dni wręcz on jest po prostu potrzebny.
Mhm. No tak, bo to jest wykańczające, bardzo obciążające pewnie i fizycznie, i psychicznie, tak? Praca aktora...
Znaczy tak, ciężką pracę to ma na pewno górnik w kopalni, a my mamy trudną pracę, która polega trochę na czymś innym, ale faktem jest, że w tej pracy mocno dostaje w kość na przykład kręgosłup.
No to tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Ja pamiętam, miałem taki projekt ponad, tam było 170 dni zdjęciowych, jeden dzień najczęściej grałem główną rolę i po tych 170 dniach no, potrzebowałem rehabilitanta, tak, bo jednak, no bo stoisz na nogach cały czas praktycznie.
Mhm. Zaniemogłeś. Twój kręgosłup powiedział: Paweł, co ty, <laughs> czego ty ode mnie wymagasz?
No. Więc ja mówię, że często pracujemy nogami w tym zawodzie, fizycznie.
No tak. Fizycznie de facto.
No.
Tak. A powiedz proszę, myślę, że naszych widzów by to ciekawiło, bo wspominałeś o festiwalu teraz filmowym.
Mhm.
Czy któryś z filmów, który obejrzałeś, na tyle zapadł ci w pamięć, uważasz, że warto o nim powiedzieć i zarekomendować obejrzenie?
Znaczy tak, z góry od razu powiem, ja byłem tam raptem półtorej dnia, w związku z tym za półtorej dnia, jeszcze mając ważne spotkania, bo przygotowywuję swoje filmy, nad którymi pracuję też pod kątem takim produkcyjnym, to nie miałem dużo czasu na oglądanie, ale udało mi się zobaczyć Kobieta na dachu.
Mhm.
I ten film mnie jakby poruszył. On był taki filmem bardzo czystym, bardzo poukładanym, takim strukturalnie bardzo precyzyjnie nakręconym i świetnie zagranym i świetne studium o samotności.
Mhm.
Widziałem też znowu fragmenty filmu Filip i mnie to mega, muszę zobaczyć cały film, ale mnie to mega zaciekawiło, bo jest fajne value produkcyjne, super Eryk, ciekawa praca i bardzo się cieszę Michała Kwiecińskiego jako reżysera.
Mhm. Mhm. Mhm.
Cały film na pewno mam do zobaczenia, do obejrzenia.
Mhm.
No a cóż, no, teraz te filmy pewnie wchodzą jeszcze do dystrybucji.
Tak.
Widziałem, że Johnny jest w dystrybucji, więc ja Państwa jak najbardziej gorąco zachęcam do tego, żeby oglądać te polskie filmy, no bo one jednak gdzieś starają się, są odbiciem, zwierciadłem tego, co się u nas w kraju dzieje, co się dzieje w duszy naszej.
Serial na Netflixie Gry Małżeńskie.
Mhm.
Jakbyś mógł coś opowiedzieć, coś więcej, bo grasz w tym serialu.
Mhm.
Jak wyglądała praca na produkcji? Jak sobie chwalisz czy nie chwalisz współpracę z kolegami? Czy to jest ważny element, ważny projekt w twoim życiu, ten serial?
Dla mnie na pewno ważne, dlatego że po wielu latach jakby wracam, tak? Dostaję dużą rolę w serialu obyczajowym, który trochę jest tragikomedią, który jest komedią, który jest tragedią i daje na pewno aktorowi duże pole jakby nie do popisu, tylko do
Mhm. Pokazania swoich umiejętności, zdolności aktorskich. Że mogłeś popłynąć.
podróży, bo zawsze każda rola dla nas jest szansą na jakąś podróż, na jakieś spotkanie, do spotkania, o, ja tak to rozumiem. Więc to spotkanie było fajne z tymi wszystkimi moimi kolegami, twórcami, począwszy od producentów, czyli od Michała Kwiecińskiego z Akson Studio, który faktycznie stworzył nam fajne, dobre warunki, abyśmy się do tego serialu przygotowali, pod wodzą Łukasza Ostalskiego, naszego reżysera, dlatego że przed zdjęciami żeśmy się spotykali wielokrotnie, czytaliśmy scenariusz, były czytania scenariusza. Tym bardziej to było konieczne, że historia jest dosyć zawikłana i opowiedziana w sposób nieoczywisty, czasami od końca.
Mhm.
Więc dopiero ta historia dla nas stała się jasna, kiedy poprosiliśmy któregoś dnia
Aha.
reżysera, że słuchaj Łukasz, dobrze by było, żebyśmy sobie wydrukowali te sceny chronologicznie, jak idzie każda postać, żeby miała tą chronologię, jak to idzie od początku do końca.
Mhm.
I nam się nic nie zgadzało.
<laughs> Takie zawiłe historie.
W związku z tym no, tak jest, ta historia była pocięta, że chodziło o pewien kontekst jakby szerszy, zmieniamy pewne znaczenia i też tak jest w życiu, że bardzo często jesteśmy subiektywni.
Okay.
Twoja narracja i opowieść o tej naszej dzisiejszej rozmowie na pewno byłaby inna niż moja.
Ostatni punkt naszego programu, w sensie ostatnie sytuacje, które miały miejsce, w sensie pod twoją osobą, w sensie mówienie na temat prywatnych rzeczy ludzi, którzy są też osobami publicznymi, czy twoim zdaniem, znaczy w ogóle ja jako ja jestem ciekawy bardzo, bo to jest coś takiego, że jakby wiesz, no tworzysz, masz swoją przestrzeń prywatną, zawodową i tak dalej i nagle ktoś wrzuca w sumie nie wiadomo z jakiego powodu coś na twój temat, prywatnie.
Ja myślę, że tak, że tę sprawę już uciąłem i zamknąłem, jakby do tego w ogóle więcej wracać nie chcę.
Mhm. Mhm.
Mnie tego zainteresowało bardzo zjawisko.
Mhm.
Zainteresowały dwie rzeczy. Po pierwsze, masowa reakcja ludzi na to, że nie ma zgody na zachowania, które mają charakter ksenofobiczny, rasistowski, szowinistyczny.
Mhm.
To jest pierwsza sprawa.
Mhm.
A druga, zacząłem się zastanawiać tak naprawdę, skąd się biorą tak zwani trybuni ludowi,
Mhm.
którzy, nie wiem, mogą mówić brutalnie, głupio bardzo często i mają
Mhm. Krzywdząc drugiego człowieka.
krzywdząc to sobie jakby sprawa jasna, tylko mając jeszcze taką legitymację do tego, tak?
Mhm. Mhm.
Skąd przyzwolenie?
Przyzwolenie.
Skąd się... Mnie najbardziej martwi przyzwolenie. Z drugiej strony bardzo pragniemy i chcemy mieć takie poczucie, że po drugiej stronie faktycznie mamy patriotów, prawdziwych ludzi u władzy, którym nie zależy tylko na władzy, ale autentycznie na...
Na dobro drugiego człowieka i ogółu społeczeństwa.
Tak, to się na... Polaka, tak? Tak. Nie Polski, Polaka. 39 rok przychodzi, 5 lat okrutnej wojny, która niszczy. Te straty są ogromne. Teraz PiS, i dobrze, że to zrobili, dokonali pewnego podsumowania. Ja się z tym zgadzam, że takie podsumowanie, że zapłata, reparacje, one powinny mieć miejsce, bo faktycznie tak się nie...
Mhm.
Tak, zgadzam się z tym. Koszt ogromny, ogromna strata materialna, ludzka przede wszystkim, zniszczone kolejne warstwy społeczne, inteligencja, arystokracja, szlachta, zrobienie z naszego państwa tworu ziemniaczano-robotniczego, przepraszam, wiejsko-robotniczego, przepraszam.
Mhm.
I też w związku z tym ta walka taką o naszą tożsamość, naszą kulturę, łączność z tradycją, z przeszłością, To są rzeczy mega potrzebne, aby właśnie no, ten patriotyzm, o którym mówi, żeby był jeden naród, który gdzieś ma jakiś zbiór pewnych wartości, które nigdy nie mogą być poddane jakiejś wątpliwości.
Budować, tak. Szanowni Państwo, bardzo uprzejmie dziękujemy. Gościem i z Gwiazdami był Paweł Deląg. Paweł.
Wszystkiego dobrego i trzymajmy się jakoś.